Więc przystępujemy do wymiany napędu w motocyklu. Będziemy wymieniać przednią zębatkę, tylną i łańcuch. Na początku, póki jeszcze jest to wszystko w całości, chcę poluzować te śruby, które są najmocniej trzymające, czyli śrubę zębatki zdawczej i śruby na zębatce tylnej. Na razie zablokowałem sobie koło w taki sposób tutaj, wkładając taki kawałek drewna, żeby zablokować tylne koło przy odkręcaniu, żeby mi się to wszystko nie przesuwało. Najpierw odkręcę osłonę zębatki zdawczej. Zobaczymy, co tam się dzieje pod spodem. No i widać, że wszystko jest usyfione smarem z łańcucha. Tutaj tak samo. W środku wszystko brudne. Spróbuję to potem wszystko wyczyścić. Całość tutaj tego cieknącego smaru, tego, który już jest tam twardy. A zobaczymy teraz, jak pójdzie z tym odkręcaniem. Odkręcamy. Jest tu zębatka, jedna podkładka. Potem ja, powinna być jeszcze, albo nie, nie, tutaj już więcej podkładki nie ma. Koniec, tylko tyle jest. Śruba i jedna podkładka. A jak tu w środku wygląda? Jak wygląda ta stara? Jeszcze raz ją założę. Właśnie tutaj były jakieś luzy, które widziałem. No, brud straszny.
Tutaj luzu jakiegoś nie czuję, nie widzę. W takim razie bierzemy się za czyszczenie. W tym celu będę używał preparatu do czyszczenia silnika, delikatnego dla uszczelek. Wypsikamy i zobaczymy, jak to wszystko tutaj będzie schodziło. O, tego brudu tutaj jest naprawdę sporo. Czyszczenie mniej więcej zakończone. Ten preparat, który pokazywałem, być może nadaje się do innych rzeczy, ale akurat do czyszczenia tutaj tych smarów yy, w, przy zębatce czy łańcucha absolutnie nie, więc do tej czynności tego preparatu nie polecam. I teraz różnica, jeśli chodzi o starą zębatkę. Popatrzcie, to jest stara. I tutaj widać, że jest luz, taki no mocno wyczuwalny. Teraz nowa zębatka. I tutaj ten luz jest mniejszy. Ja to, nie wiem, czy to będzie widać na filmie, ale ja to pod palcami bardzo wyraźnie czuję. Ona się delikatnie rusza, ale ten luz jest znacznie mniejszy. No i przechodzimy teraz do próby zdjęcia łańcucha, czyli rozkucia łańcucha. Zakuwarka taka właśnie do rozkuwania i zakuwania. Zobaczymy, jak to pójdzie. No, wyszedł cały trzpień. Mamy go tutaj, więc łańcuch już jest rozkuty. Powinien teraz się, jak tylko to wykręcę, zakuwarkę, powinien się rozsunąć.
Rozpiąć. O, dokładnie tak. Teraz przystępujemy do kolejnej czynności, czyli trzeba zdjąć tylne koło. Powiem Wam w ten sposób. Próbowałem przed chwilą poluzować śruby na zębatce tylnej i <laughs> ani jednej mi się nie udało, nawet żeby drgnęła. Nic, zero. Spryskałem środkiem penetrującym te śruby. Spróbuję zdjąć koło i jakoś potem z tym się uporać. Przy odrobinie pomocy udało się te śruby ruszyć. Ich moment dokręcania w serwisówce jest wskazany chyba na sto osiem niutonometrów, czyli bardzo mocno. Plus pewnie jeszcze był jakiś klej. No nie widać go teraz, ale ja i tak na pewno zastosuję niebieski klej do gwintów. Jest okazja, żeby wszystko też ładnie wyczyścić. Powinno to teraz zejść, a nie chcę. O, weszło. Zębatka nie jest wyrobiona, nie jest, są ostre albo pozaginane zęby, ale zawsze, żeby był najlepszy efekt, no to wymienia się całość napędu, dlatego ta zębatka też idzie na bok.
Jest okazja, żeby trochę też koło poczyścić. Udało się trochę wyczyścić też koło. O tak, z grubsza. No i teraz nowa zębatka. Zawsze napisami, tu jest pusto, napisami do siebie, tak żeby się dało odczytać. Mamy założoną. Niebieski klej do gwintów. I moment dokręcenia to jest sto osiem niutonometrów. Zobaczymy, czy się uda. To też jest bardzo mocno. No i zobaczmy, jak to będzie teraz z tym dokręcaniem. Czy ja jestem sobie w stanie sam? Jest. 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 Jest.
Wypadałoby teraz założyć koło z powrotem i zabrać się za dokręcenie zębatki tutaj zdawczej, która jeszcze jest niedokręcona, a potem zakładanie i zakuwanie łańcucha. Czyli kolejny etap to zakładanie łańcucha. Łańcuch ładnie zapakowany, zakuwka, smar, X-ringi. No i pytanie brzmi, czy jest tutaj jakiś kierunek zakładania, tak żeby się dało normalnie odczytać wszystkie napisy, czyli w taki sposób. No to próbujemy.
We enjoyed life. We were wild and young. We were wild and young. We loved all night. Never growing up. Never growing up. Oh baby, you forgot about me, but I won't forget you. You said that you love me, I know it was not true. I've been feeling something, maybe it's the way you. Oh baby, you forgot about me, but I won't forget you. You said that you love me, I know it was not true. I've been feeling something, maybe it's the way you. Oh baby, you forgot about me, but I won't forget you. You said that you love me, I know it was not true. I've been feeling something, baby, it's the way you. Sometimes I pray that you were there for me. Wicked, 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 wicked sometimes. Wicked, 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 wicked sometimes. I can't forget the way you look at me. Wicked, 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 wicked sometimes. Wicked, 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 wicked sometimes.
We enjoyed life. We were wild and young. We were wild and young. We loved all night. Never growing up. Never growing up. Oh baby, you forgot about me, but I won't forget you. You said that you love me, I know it was not true. I've been feeling something, baby, it's the way you. Oh baby, you forgot about me, but I won't forget you. You said that you love me, I know it was not true. I've been feeling something, baby, it's the way you. Oh baby, you forgot about me, but I won't forget you. You said that you love me, I know it was not true. I've been feeling something, baby, it's the way you.
Kolejnym etapem będzie zaciskanie łańcucha. No i teraz mierzymy.
sześć milimetrów. Na to pięć milimetrów. No i musimy tą końcówką teraz ten nit rozprasować tak, żeby mocno się trzymał, czyli miał sześć milimetrów, tak jak tutaj. I na chwilę zostawiam. Tyle wystarczy. Zobaczmy, jak to wygląda. Łańcuch zakuty, naciągnięty, zębatka dokręcona odpowiednim momentem. Teraz czas, żeby tylko to wszystko poskładać, czyli założyć tą osłonę.